Witajcie drodzy widzowie, mam nadzieję, że nie tęskniliście. Dzisiaj goszczę w firmie Naglak i za chwileczkę będziemy mogli zobaczyć, jak kabina naszego Ursusa zaczyna nabierać kształtu, jest składana w całość. Porozmawiamy też o tym, jak rozwiążemy napęd klimatyzacji i będziecie mogli zobaczyć także zmagania moje z licznikiem motogodzin. Także już teraz zapraszam do oglądania całego odcinka, a my idziemy na halę, zobaczymy, jak pracują specjaliści. Jak wiecie, nasi drodzy widzowie, nasz ciągnik miał być wyposażony w klimatyzację. No i największym problemem w ciągnikach starego typu jest problem z zamontowaniem sprężarki. I na tym tutaj musieli się fachowcy pokłonić. Mamy już tutaj pewne przemyślenia, także za chwileczkę zdradzimy Wam szczegóły, jak w naszym ciągniku będzie rozpracowany napęd klimatyzacji, tak żeby tutaj wszystko funkcjonowało jak się należy.
Jak wiecie, drodzy widzowie, nasz ciągnik, tak jak obiecaliśmy, ma być wyposażony w klimatyzację. No ale jak to zwykle bywa, pojawiają się problemy, a wynikają one z tego, że ciągniki starej daty, jak nasz Ursus, nie były nigdy przystosowane pod montaż klimatyzacji. A największym problemem jest, panie Piotrze, co w takim przypadku?
Montaż kompresora.
Montaż kompresora. No właśnie. I jak my teraz w naszym Ursusie będziemy ten problem rozwiązywać?
To znaczy, na tą chwilę przyjęliśmy opcję, że podmienimy pompę wody i zamienimy po prostu tutaj pompę wody na tą, która ma powiedzmy dwa koła i będziemy, dwa paski, tak, i ma podwójne koło, będziemy próbowali napęd brać na kompresor właśnie z tego punktu.
Dwa paski, tak?
Jeśli jednak to nam się nie uda, bo wiadomo, że te ciągniki mają tam różne też te pompy i nie wiadomo, czy akurat do tego modelu da się dostosować tą na podwójne paski. Jeśli to nam się nie uda, będziemy kombinować powiedzmy z drugiej strony przy alternatorze. Ale o tym, że tak powiem, opowiemy, jeżeli pierwszy pomysł nie wypali.
Jeżeli pierwszy nam nie wypali. Proszę mi powiedzieć, bo rozumiem, że firma Naglak takie zestawy później będzie oferowała i rozumiem, że coś takiego rolnicy do swoich Ursusów będą mogli dostać. Czyli najpierw my przećwiczymy na naszym przykładzie, a później będziemy mogli to oferować komuś innemu.
Tak. Dokładnie. Tak, będzie to dostępne. Na pewno zrobimy też pewnie w późniejszym czasie jakąś instrukcję montażu, żeby też rolnicy, jeżeli będą chcieli zakupić taką klimatyzację, mogli sobie czytelnie odczytać wszystkie elementy, gdzie mają być zamontowane i poprawnie to zamontować. No ale musimy najpierw opracować sam system właśnie tutaj tego kompresora i z tym musimy sobie poradzić. Jak będziemy mieli to skończone, to będziemy mogli, że tak powiem, myśleć dalej, nie?
Rozwiązanie. No bo rozumiem, że miejsca mamy tyle z przodu, że chłodnica się na pewno zmieści, tak?
Tak.
Filtr się wszystko też tam powinno udać upakować, a cała reszta pójdzie po prostu w podsufitce w tym, czyli
Tak. Dokładnie. Cały panel będzie się znajdował u góry. Tutaj ten przód, jak Pan wspomniał, tam jest sporo miejsca, tam już mamy opracowany i obejmę na filtr i mamy tutaj to mocowanie chłodnicy też już opracowane. Z tym nie powinno być najmniejszego problemu. Tutaj tylko rozbija się, powiedzmy, rzecz o ten kompresor. Wybraliśmy najmniejszy, jaki tylko jest, że tak powiem, u nas dostępny teraz na ten moment w firmie i będziemy go próbowali tutaj zamontować. Jak nam wyjdzie, to zobaczymy.
zobaczymy. A więc śledźcie kolejne odcinki, na pewno jak rozpracujemy tutaj ten temat, na pewno Wam pokażemy, jak to jest w naszym ciągniku zamontowane.
Kabina naszego ciągnika trafiła w końcu na miejsce docelowe. Przed nami co prawda jeszcze sporo pracy z jej ubieraniem, ale już część elementów jest gotowych. Pojawiły się wybicia, jak widzicie, w kolorze szarym. Zdecydowaliśmy się specjalnie na taki kolor, żeby troszeczkę to wnętrze rozjaśnić. Oryginalnie tapicerka była czarna. Wiadomo, że tego czarnego tutaj mamy aż w nadmiarze, więc myślę, że takie elementy będą tą kabinę po prostu upiększały. Pojawiły się też w naszej kabinie, pojawiło się wydajne oświetlenie. O oświetleniu też zrobimy osobny odcinek, także opowiem, co na tym naszym ciągniku jest dokładnie zamontowane. Mamy lusterka na uchwytach teleskopowych, drzwi z możliwością ich uchylania, są to kompletnie nowe drzwi. Także ta nasza kabina naprawdę zaczyna powoli, powoli nabierać pełnych kształtów. Za chwileczkę będziemy się przenosić do mnie na warsztat, gdzie będziecie mogli zobaczyć moje zmagania z licznikiem motogodzin. A z firmy Naglak na dzisiaj to tyle. Ja się z Wami żegnam. Nie zapomnijcie o komentowaniu, lajkowaniu i subskrybowaniu naszych produkcji. Licznik mamy gotowy, ale zanim to wszystko zacisnę, trzeba sprawdzić, czy to wszystko będzie działać. Działa elegancko. Wcześniej co prawda miałem problemy ze wskazówką obrotomierza, która skakała, ale okazało się, że wystarczyło przełożyć wskazówkę, żeby ta sprężynka tutaj troszeczkę mniej oddziaływała na wskazówkę i teraz jest wszystko dobrze. Także biorę się do montowania wszystkiego w całości.
Więc przyszedł czas na to, żeby sprawdzić, czy ten licznik po złożeniu będzie funkcjonował. No, wskazówka się podnosi, czyli powinno być wszystko ok. Sprawdzę jeszcze tylko, czy licznik motogodzin przeskoczy i myślę, że można to będzie montować w desce rozdzielczej naszego ciągnika. Jak widzieliście, licznik działa. Z mojego warsztatu na dzisiaj to tyle. Żegnam się z Wami. Cześć. Teraz jeszcze taki bonus dla tych, którzy zostali ze mną do końca. Mianowicie wiecie, że podczas remontu byliśmy niemal w każdym zakamarku naszego ciągnika, wymieniliśmy mnóstwo, mnóstwo części, a sporo z tych wymienionych części było jeszcze w dosyć dobrym stanie i stanowią pewną wartość. Dlatego postanowiliśmy, że trafią one w ręce naszych widzów i czytelników. Postanowiliśmy, że będzie można te wszystkie części, które nam pozostały, odkupić od nas, a wszystkie zarobione z odsprzedaży pieniądze przeznaczymy na cele charytatywne. Cel co prawda jeszcze nie jest dokładnie ustalony, ale nasz redaktor naczelny to wrażliwy człowiek, na pewno znajdzie osobę, która wsparcia finansowego potrzebuje, czy jakąś instytucję, także na pewno żadna złotóweczka się nie zmarnuje. Ja zachęcam Was do odwiedzenia naszej nowej witryny z ogłoszeniami www.ogłoszeniaagro.pl. Tam będziecie mogli znaleźć całą listę części, które będziemy oferowali do odsprzedaży. Ceny wywoławcze nie są zbyt wygórowane, ale oczywiście jeśli dla Was dana część stanowi większą wartość, Wartość. Nie pogniewamy się, jeśli zapłacicie oczywiście za nią troszeczkę więcej. Tak jak mówiłem, tak pieniądze trafiają na cel charytatywny, więc warto pomyśleć o bliźnich i może dołożyć kilka groszy więcej. Co zatem będziecie mogli kupić? Mamy zestaw tulei cylindrowych. Są one oferowane z korbowodami i tłokami. Ich kondycja jest dobra. Ciągnik przed tym, jak go kupiliśmy, miał robiony remont silnika, gdzie były właśnie wymieniane tuleje. Przepracował na nich ciągnik jakieś 100 godzin, także ich kondycja jest dosyć dobra. Mamy też koło zamachowe, dodatkowy rozdzielacz hydrauliczny, kosz wzmacniacza momentu, czy płytę zaczepową starego typu z zaczepem. Te części naprawdę są w dobrym stanie, także naprawdę zachęcam do licytowania i kupowania. Planujemy także zrobić taką licytację online z najbardziej wartościowymi częściami. I mam też dla Was jeszcze jedną dobrą wiadomość, mianowicie do sprzedaży będzie też fotel oryginalny z modelu de luxe z możliwością obracania siedziska. A to dlatego, że do naszej akcji dołącza firma Graner. Nasz ciągnik zostanie wyposażony w siedzisko Maximo Comfort, także Maximo Professional, przepraszam. Także mamy super nowoczesne siedzisko z amortyzacją pneumatyczną. Już teraz powiem wam szczerze, nie mogę się doczekać, kiedy ono będzie zamontowane w naszym ciągniku. Oczywiście podczas montażu będzie pełna relacja i zdradzę Wam wszystkie tajniki tego siedzenia, co ono takiego nam oferuje. Ja się z Wami żegnam, to już chyba będzie trzecie pożegnanie w tym odcinku, także trzymajcie się, do kolejnego.